Daszbur, witam Was w kolejnym odcinku. Zanim sobie zaczniemy trochę rozmawiać, to posłuchajcie, co się dzieje. Słuchajcie, dzisiaj jest niedziela. Jesteśmy z Michałem, yy, przyjechaliśmy do łowiska. Pochodzić trochę za dzikami, może za, za lisem. Yy, koncert ptaków jest niesamowity. Mamy dwudziesty piąty kwiecień. Dzisiaj mam też ocenę prawidłowości yy, jeleni, byków i danieli, więc popolujemy sobie do godziny siódmej. Później zmykam do domu, pakuję wieńce i lecę na ocenę. Yy, ale yy, koncert, jaki nas tutaj przywitał dzisiaj w łowisku, jest niesamowity. Idziemy się przejść, zobaczymy za dzikami. Yy, trochę tutaj, to jest bardzo fajny teren. Ja tu uwielbiam polować. On jest wzdłuż rzeki Duny. Stoimy akurat na granicy obwodu mojego. Do granicy jest dosłownie dwadzieścia metrów. I od granicy pójdziemy w głąb. Yy, co wam jeszcze powiem? Idziemy. Yy, mam nadzieję, że tu jakieś dziki będą. Tu jest teren o tyle fajny. Są łąki, są świeże zasiewy, takie enklawy, sporo zadrzewień, taki młodnik tu jest po środku. Yy, no i wzdłuż rzeki jest masę tarni, tak? Więc mam nadzieję, że być może coś tu spotkamy. Ale yy, poranek się zapowiada rewelacyjnie. Księżyc już zaszedł. Niebo będzie zaraz wschód słońca. Jest godzina, często mnie pytacie, która jest godzina, to już wam mówię, jest godzina czwarta czterdzieści pięć, więc y, robi się już coraz widniej. Startujemy na podchód. Zobaczymy, być może nam się uda tutaj czarnego zwierza dzi- dzisiaj spotkać, a później sobie pogadamy, jak już się zrobi całkiem widno, to trochę wam powiem, bo mam takie przemyślenia odnośnie polowań na dziki, yy, odstrzału dzików względem płci, ale to sobie pogadamy, yy, jak już się zrobi całkowicie widno. Przełączymy się z trybu nocnego na dzienny i wtedy sobie porozmawiamy. A teraz startujemy. A, jeszcze jedna sprawa. Pamiętajcie o subskrypcji i, łap, i łapce do góry. Yy, no i o patronajcie. Kto ma ochotę, to, to zapraszam.
Są obok nas dziki, ale są w lesie. Słychać, ale to na pewno są warchlaki. No nic, poczekamy chwilę. Zaraz tu wyjdą. Mieliśmy dzika. Pojedynek płci męskiej. Podszedł tak blisko, obszedł nas dookoła, ale tam są na sto procent jest reszta dzików, bo było słychać yy, gadanie warchlaków, jak ja to mówię, yy, pasiaków. A ten pojedynek wyskoczył i przeszedł sobie horyzontem. Nie było mowy o strzale, dlatego że był, nie było kulochwytu. Yy, Ale wydaje mi się, że tam jest więcej dzików. Obejdziemy dookoła i spróbujemy podejść. On nas zobaczył, do tego dzika było, nie wiem, czterdzieści metrów. No trudno. Przejdziemy sobie z drugiej strony ten las i mam nadzieję, że tam jeszcze będą yy, u sąsiadów. <laughs> Strzał u sąsiadów. Yy, ale powiem wam jeszcze jedną rzecz. Ten pojedynek, fajnie, że się udało go teraz nagrać, bo to taki y, temat, który chcę później poruszyć, ale to sobie pogadamy. On był taki w granicach pięćdziesięciu kilo. Dobra, idziemy.
Przeszliśmy od samochodu trzysta metrów. Dzik, borsuk, a tam z tyłu sarny. Także y, por, y, przestawiamy się totalnie na polowanie ranne. Y, nie jest to najlepsze wyjście ze względu na wstawanie, bo ten dzień się robi coraz dłuższy. Ale tyle zwierza, co się widzi. Rano to po prostu wieczorem nie ma szans. A tam mamy rudelek. W trakcie podchodu też sobie sprawdzam, jak wiecie już dobrze, lizawki. I już widzę, że tu nie ma soli. Brakuje. Przy następnym, bo nie mam w aucie nawet. Jakbym miał, to bym uzupełnił. W następnym polowaniu będę musiał koniecznie przywieźć kostkę soli.
Pooglądałem rogacza. Taki młodziutki koziołek. Parostki niskie. Nastawiłem sobie lunetę na dwadzieścia. Szybko w pastorał. Oceniłem. Do rogacza było sto osiemdziesiąt metrów, więc nie był blisko. Ale to zaczynam się rozglądać, ale na razie tylko rozglądać. Bo tak naprawdę, jak wiecie, dobrze czekam na ruje. Idziemy dalej. Stoimy teraz w potoku. Potok się nazywa Duna. Totalnie dziki, bez melioracji. No piękne miejsce, naprawdę uwielbiam tutaj przychodzić. Tutaj wieszam często fotopułapki. Akurat stoimy w miejscu, gdzie trzeba by było zawiesić. I one tutaj sporo ponagrywają. Wyobraźcie sobie, w tej rzece są ryby.
W górach jest tak, że ten poziom wody się bardzo mocno waha, tak? Im więcej opadów tam w górze, do góry, w górnych partiach, im szybciej się robi ciepło, więcej śniegu tam jest, topnieje, to ta duna się podnosi. Ale są tu ryby, są tu pstrągi, są tu lipienie. Mało tego, widziałem tu kilka razy wydrę, są tu bobry. No to jest takie dzikie miejsce, słuchajcie, tu jeszcze żaden spych nie wjechał, nie zmeliorował. Ta rzeka super kluczy, wędkować się tutaj nie da. Natomiast yy, powiem wam tak, że miejsce jest tak urokliwe, że będę się musiał spiąć i przywieźć tutaj fotopułapki. Wzdłuż tej rzeki myślę, że ze cztery postawimy teraz na wiosnę i zobaczymy, zmontujemy z tego odcinek. Słuchajcie, wczesna wiosna, początek lata, taka wczesna wiosna i późna wiosna, to też dobry czas na polowanie na odyńce. Teraz mamy ślad rosę zrzuconą przed nami. Po tropach widać, że szedł tutaj dzik. Yy, gdzieś sobie poszedł w tamtą stronę w pola. Tam jest takie trzcinowisko, być może za, tam zaległ. Ale ja jak idę rano na wiosnę, to bardzo często wypatruję takich, yy, takiej rosy, dlatego że yy, jak zna się łowisko dobrze, to wiecie, że ten dzik zalegnie gdzieś powiedzmy yy, w trzcinowisku, w młodniku, w jakimś dołku i wieczorem można przyjść, on tamtąd musi wyjść, tak? Więc takie ślady yy, zrzuconej rosy na zbożu są wręcz idealne, tylko trzeba jeszcze mieć na tyle mokro, żeby zobaczyć, w którą stronę ten dzik szedł, bo tutaj widać po tropach, że poszedł tam.
Chcieliśmy wam nagrać lepiej te walczące rogacze. Przeskakiwałem przez rów, a tu dzik stał trzydzieści metrów ode mnie. Masakra, poszedł, nie wiem, czy się udało nagrać. Poszedł w lewą stronę. Taki z osiemdziesiąt kilo, ale nie wiem, czy locha, czy nie locha. Pojedynczy był. I przesunął się w lewo, wszedł do tej rzeki Duny i poszedł w lewą stronę. O mały. Idziemy, podejdziemy bliżej, może je zobaczymy. trzydzieści metrów z tych dzików. No, to już wiemy, że była to locha. Mi się wydaje, że były dwie. Ale nie jestem tego pewien na sto procent. Natomiast były małe ping-pongi, jak ja je nazywam. To były te dziki, które spotkaliśmy na początku. One zeszły po prostu do Duny i szły w dół. Znaczy szły w górę rzeki. Myśmy obeszli dookoła i teraz żeśmy na nie trafili znowu. Dla mnie są z tyłu. Dla mnie to była locha, a dla kogoś było sześćset pięćdziesiąt złotych. Więc yy, No dzisiaj, powiem wam, nie spodziewałem się takiej ilości zwierza i takich ujęć. Idziemy, zobaczymy, czy te rogacze jeszcze tam są. A tu mamy dzieło całej rodzinki, mamusia z małymi. Chyba dwie mamusie, nie jestem pewny, ale raczej dwie były. I to świeżutko, po prostu teraz sobie gdzieś tu szukały jeszcze żołędzi, bo wzdłuż rzeki rośnie masa dębów. No i sobie kopały. No i mieliśmy medalowego rogacza. Na moje łowisko, mega mocny. Ja znam tego kozła. W tamtym roku miałem tam fotopułapkę rozłożoną niedaleko stąd i on się złapał na tą fotopułapkę. Nawet jest chyba na filmie na, na, na kanale. W tym roku myślę, że ono już ma sześć lat i to jest metalowy rogacz. Ja go tutaj spotykałem w tamtym roku kilka razy. Na rui też go widziałem. Natomiast moim zdaniem jest już, yy, będzie można go strzelić i jest to rogacz na pewno na brąz. Kurwa, przymrozy.
Stanęliśmy na chwilę. Dochodzi nam godzina z piętnaście po szóstej rano. Zobaczyliśmy kawał terenu. W sumie to nie tak dużo, nie wiem. Myślę, że w granicach czterech, czterech kilometrów może. No było zwierza masę, jeleni tylko nie było. I danieli. Był borsuk, były, były sarny, były dziki oczywiście. No i tak zatrzymaliśmy się tutaj, bo chciałem wam jeden, jeden temat jeszcze przedstawić odnośnie polowania na dziki. Ja tak sobie czekam też na wasze komentarze, słuchajcie. Napiszcie w komentarzu, jak to, jak wy u-, uważacie, bo ja tak z drugiej, z jednej strony patrząc na to wszystko widzę jedną rzecz, że yy, procentowy, jeżeli weźmiemy udział procentowych dzików medalowych, yy, no to on jest bardzo, bardzo mały, tak? Yy, jeżeli większość myśliwych dzisiaj jest taka presja i to w internecie w ogóle gdzieś tam wśród całej yy, braci myśliwskiej, że strzelamy płeć męską, strzelamy płeć męską i wychodzi wam wataha, wychodzi wam wataha siedem na przykład dzików, przelatków, ja mówię o dzikach, przelatkach lub warchlakach, yy, i każdy się stara wybrać tego męskiego. Ja uważam, że nie jest to do końca dobre. Yy, jeżeli mówimy o dzikach przelatkach czy o dzikach yy, warchlakach, jeżeli zaczniemy tak intensywnie strzelać te dziki męskie, no to nie będzie odyńców, tak? One nie zdążą dorosnąć. Z drugiej strony yy, strzelenie lożki moim zdaniem jest lepsze, tak? No bo y, ja też patrzę przez pryzmat łowiska swojego. My tych dzików mamy dużo, zresztą widzicie sami, że tych dzików jest sporo. Y, natomiast jeżeli by, jeżeli bym miał watachy dzisiaj, byśmy tutaj spotkali i byłaby wataha, że byłaby lożka typowo nie prowadząca, o, oczywiście, to bym strzelił lożkę. Druga sprawa, pojedynki. Jeżeli kto, jeżeli byśmy tutaj u nas się zmówili w dwa trzy koła, że nie strzelamy dzików w wadze sześćdziesiąt do osiemdziesięciu kilo męskich i zostawili te dziki, to uwierzcie mi, po dwóch, trzech, no może czterech latach, maksymalnie pięciu, byłby efekt taki, że mielibyśmy naprawdę odsetek medalowych odyńców, tak? Bo kiedyś ta klasyfikacja dzików w odstrzałach była dobra, była fajna, mi ona się podobała, dlatego że jak ci łowczy nie wpisał wycinka, no to strzelałeś albo przelatka, albo warchlaka, tak? Natomiast y, osobiście bym był za tym, żeby strzelać odyńce jak najwięcej, natomiast wszystkie wycinki zostawiać, tak? No jeżeli ten dzik ma dzisiaj sześćdziesiąt siedemdziesiąt kilogramów i pozwolimy mu pożyć jeszcze dwa trzy lata, to z niego będzie prawdziwy, jak to się mówi, kubuś, tatuś, także taki będzie typowy, typowy dzik y, orężny, tak? Natomiast jeżeli my wszystkie te dziki, y, tak jak dzisiaj spotkaliśmy tego pojedynku, on miał tak w granicach moim zdaniem pięćdziesiąt sześćdziesiąt kilo, y, pojedynczy dzik, męski, było widać pędzel. Y, jeżeli y, takie dziki byśmy zostawiali, to uwierzcie mi, po trzech czterech latach z tego dzika będzie prawdziwy odyniec. Dobra.
Idziemy w stronę samochodu, ale miejsce musicie przyznać, że naprawdę rewelacyjne, urokliwe przede wszystkim. Te łąki śródleśne wijące się wzdłuż tej, wzdłuż tej rzeki, dzikiej rzeki jeszcze, pola uprawne. Ja tutaj, to jest taki mój ulubiony rewir, ja naprawdę tutaj lubię polować. Macie kolejny dowód na to, że jest to fajne, dzicze miejsce. Zresztą nie tylko dzicze, bo widać po spałowaniach, że są tutaj, przychodzą tu jelenie. Tu nawet potrafi być rykowisko. Yy, właśnie w tym miejscu, gdzie stoimy, bardzo często jest tu jakiś byk z chmarą, on się tutaj odzywa, ryczy. Tu jest nawet dwa, trzy byki potrafią tutaj ryczeć i to rykowisko tutaj jest. Yy, no i babrzyska wszędzie wzdłuż tej rzeki. Tu jest taki podmokły teren. Im bliżej Duny, tym bardziej mokro, tak? Ale yy, teren świetny, nie? Także tutaj jest naprawdę... No już jesteśmy koło, koło samochodu, zaraz przez rzekę przejdziemy. No i będziemy jechać na jakieś śniadanie, przygotować sobie. Byki już mam naszykowane zresztą, leży, czekają w garażu. Jadę na ocenę. No i tak bym to zrobił. I dzisiejsze wyjście dobiegło końca. Dla mnie udane, bardzo udane. Jedno z lepszych tegorocznych wyjść naszych w, tej, w tym sezonie. Powiem Wam, że zwierza było masę. Najbardziej się cieszę z tego, że udało się sporo nagrać. Także co, widzimy się w następnym odcinku. Poczekajcie. Fałszywy alarm. Myślałem, że coś tam jeszcze wychodzi. Widzimy się w następnym odcinku. Jeszcze raz przypominam o łapce, o, sub, o subskrypcji. No i tyle. Myślę, że te poranne wyjścia robią robotę. Tylko gorzej jest z tym wstawaniem rano. No ale do zobaczenia i darz bór.